Bezdechu. Mocno, mocno. Będą zakwasy następnego dnia, ale to nie jest ich ostatnia konkurencja. Teraz podłączenie do rozdzielacza odcinków, później do prądownicy i na mecie. Brawa, brawa dla drużyny młodzieżowej ze Skolmierzyna dziewczyn. Następna do startu przygotuje się młodzieżowa drużyna pożarnicza z Zaleszan, też również dziewczyny.
I bardzo pięknie już wystartowaliśmy z naszymi zawodami tutaj. Oczywiście piękne musztry, piękne sztafety, a ja w imieniu organizatorów serdecznie zapraszam tutaj do zielonego namiotu Koło Gospodyń Wiejskich Jastkowianki. Drodzy Państwo,